O, przesada, naprawdę, naprawdę. Dosyć, że za 8 zł zapierdzielasz, jedziesz z tym. Patrzę właśnie, mówię, 15 coś. Oni dali tylko dlatego, bo bonus za deszcz, nie? To jest naprawdę chore. Siemaneczko, dzisiaj zaczynamy dzień od Glovo, jak zwykle. Ale prawie Uberem, dlatego że dostałem dwa razy zamówienie po 20 chyba złotych, w tym jedno 10 km, a drugie 8, nie? Ale pierwsze było do Cielimowa, więc za daleko. Te 10, nie, czy 10 na 10, było coś takiego, nie? Miałem chyba screen, nie wiem. A drugie właśnie było, ale z Carrefoura. No i to było okazjonalne, dlatego że jechałem dopiero do centrum, nie? Więc i tak bym tam przejeżdżał. Ale mówię, dobra, git z tym, bo nie lubię z Carrefoura, nie? Na Orzeszkową, więc git niby. A koniec końcem wziąłem z Glovo, dlatego że no tam już zbytnio wyboru nie miałem, nie? Ale było jedno za 8 zł, mówię, pierdzielę, nie jadę, nie? Dostałem za 16 drugie, no tyle, że podwójne, nie? Więc mówię, dobra, chociaż z jednego punktu odbiór, nie? I tam przynajmniej mają gotowe, jak już przyjechałem, więc o tyle plus. Teraz jedziemy właśnie to na gdzieś do domku jednorodzinnego, a drugi gdzieś koło sklepu jakiegoś, chyba że do sklepu, ki dwie, zaraz się okaże. A jeszcze wpadło z Uberka teraz za 13, no 13 plus 3, no 13, bo było 4 km, tak. To będzie na budowlanych, ale to mam nadzieję, że się tam nie wkurzą. Dowiozę za 2 i pojadę po Uberka, bo zawsze więcej niż Glovo, nie? Pięknie dostarczone pierwsze dwa, w miarę szybko, dlatego że lokal, nie? Bo co innego się włóczyć po bloku, a tak to wiadomo, tutaj był domek, to ładnie ktoś wyszedł. Tutaj to akurat była fryzjerownia, fryzjerka, nie, więc spoczko. Teraz idziemy w końcu po tego Uberka. Dobrze, że nie wjechałem, bo myślałem, bo jechałem po drodze, nie? Czy by nie wjechać po tego Uberka, ale potem mówili, że koleżanka czekała za panem, no to kurde, to chyba się śpieszyły. No, odebrane, ale powiem wam, że tak się, nie wiem, dziwnie czuję, jak jest pełna sala, pełna restauracja, no sala z ludźmi, co nie? I tak wiadomo, ja wchodzę z tą torbą, Glovo, tak wiadomo, że no muszę, ja tylko po prostu biorę to i dostarczam, nie? Ale człowiek się tak dziwnie czuje, jakby... Ale no cóż, no taka praca, nie? Tak, kurier. Musiałem stanąć na chodniku, troszkę nielegalnie, ale no co mam zrobić, nie? Sami wiecie. Ale teraz tak patrzę właśnie, mówię, 15 coś. Oni dali tylko dlatego, bo bonus za deszcz, nie? To jest naprawdę chore. Się robi chore, bo to kurde, kurier ma zapieprzać. I no ma być zadowolony klient i firma, nie? I tyle. Robiło się ciemno niestety, gorzej do nagrywania. Ale powiem wam tak, że dostałem zamówienie z Uberka. Chyba to 13, albo mam nadzieję, że nie mniej. I to jest na Orzeszkową generalnie. Ale teraz mi się zacznie godzina, a 17 bodajże, bo miałem godzinkę przerwy Bo wyłączyłem sobie 2 godzinki, ale tą drugą mi wyłączyli, nie? A tą pierwszą przyjechałem, ale spóźniony niestety. No i chciałbym po prostu, żebym zdążyć, żeby się nie spóźnić, ale czy się nie spóźnię, to się okaże, bo gdyby od wpół, tak jak kiedyś się dało, czyli tak jak na przykład teraz bym po prostu to usunął, nie? Zawsze można było pół godziny wcześniej jakby. A teraz oczywiście 10 minut wcześniej, czy tam 9, nie? I no niestety, jak się spóźnię, to spóźnię. No co mam poradzić, że wytyczne, że Glovo sobie zrobiło takie głupie wytyczne. No teraz mieliśmy makaronik zawiezione, pierwsze zamówienie, jeszcze jest drugie, bo niestety ale jest podwójne. Teraz dostałem Uberka, ale kurde, nie wiem jak tak dalej pójdzie, to będzie to lipa. Będzie to lipa, bo kurde, wiadomo, raz zrobią tak, a raz tak, czyli raz dadzą 16 za jedno, a raz 16 za podwójne. No i teraz też nie zauważyłem, dopiero później mówię, kurde, przyjąłem, ale przez to, że miałem blisko, bo 300-400 metrów, nie? Tyle, że czekania była trochę za tym Uberkiem, bo dostałem bydlaka drugi raz. Raz dostałem bydlaka z Glovo, a raz z Ubera, nie? Mówię, dobra, przez to, że było blisko, to już wezmę, nie? I tam podwójne. 16 chyba złoty, no ale no plus 3, nie? Plus 3 złote, podatek. Chciałem usunąć ostatnią godzinę, bo się wkurzyłem, ale nie usunęli mi. No, teraz maczek zawiesiony, byłem pod maczkiem. No i oczywiście te 10 minut to nie kłamie, nie? Było 10 minut, potem nagle gotowe, no dobra, okej, nie? Gości podał. Już nie chciało mi się czekać w tym maku, już wolałem po prostu iść po to i tyle, nie? O, przesada, naprawdę, naprawdę. Dosyć, że za 8 zł zapierdzielasz, jedziesz z tym. Serio. Teraz był taki adres, w którym zazwyczaj, nie, chyba nigdy nie wchodziłem tam do środka. Zawsze ci klienci, tylko chyba dwóch innych, było tak, że oni zamawiali przed budynek zawsze wyszli, nie? I zaś, ja tak zawsze tak, dobra, ich nie widzę, oni prawdopodobnie na mapce byli, nie? I widzieli, że o, dobra, kurier jedzie. No to wychodzą. A tym razem nie wyszedł, nie wiem, czy gościu spał, czy jak. A ja, kurde, samochód postawiłem, no troszeczkę na takim skrzyżowaniu, powiedzmy, nie? Bo to nie było do końca skrzyżowanie, no ale był wjazd na parking, no może skrzyżowanie, nie? No i kurde, wiecie, ale awaryjki i tyle, nie? No ile z dwa samochody przejechało o tej godzinie, nie? No i generalnie skończyłem, ale z takim, powiedzmy, defektem, dlatego że miałem podwójne, co nie? I zawiozłem pierwsze zamówienie. Ja tam wiadomo nie wchodzę w szczegóły, co tam w środku jest, ale zamówienie pierwsze dałem, no i wiadomo, znaczy wiadomo, klient nic nie powiedział, czy za dużo, czy za mało, nie? Ale pierwsze było W takim kartonowym pakowaniu i ja to zawiozłem, a drugie było w folii, nie? I było pojedyncze. Na drugi raz muszę zwracać uwagę, czy aby na pewno tak miało być, dlatego że restauracja twierdzi, że w pierwszym zamówieniu było podwójne, a ja twierdzę, że w pierwszym było podwójne i widziałem imię chyba Oliwia, coś takiego, czy na G, już nie chcę tam danych mówić, nie? Ale to wiadomo. I to było na jedną ulicę i z tym mi się właśnie to skojarzyło. A mówię, dobra, czyli te folii znaczy, że będzie dla drugiej osoby, dla drugiego klienta, nie? No i ja daję drugiemu klientowi i on mówi, że gdzie jest drugi, nie? Że brakuje. On mówi, a to nie wiem, to trzeba zgłosić. I oni zaczęli tam zgłaszać, wiadomo, potem restauracja tam dzwoni do niej, nie? Bo, albo ona do nich. No i tam wyszło nieporozumienie, nie? W restauracji mówili, że ona mówiła, że C2 jest dla kogoś tam. Restauracja miała swoje zdanie, a ja twierdziłem, że pierwsze zamówienie, tak jak miałem na liście, że do tej i do tej osoby, a drugie zamówienie do tej drugiej, tak jak było w folii, nie? Ale mówię, dobra, tam nie wiem, niby mieli zwrócone pieniądze, czy tam połowę. Dobra, mówię, już kit z tym, nie? A więc dzięki za oglądanie, możecie zostawić łapeczkę, lajka i podbić film. Cześć.